Bad girl, huh? I'm a nice guy. Liquor in my cup, I gotta really toughen up. Yeah, nurse strap.
Siema, pokażę wam, jak zapisać sobie torbę z trybu reżyserskiego. Potrzebujemy plecak na spadochron w barwy Izraela. Można go kupić sobie tam w Ammu-Nation. Odpalamy obojętnie jakiś skok spadochronowy. Możemy wejść w jakieś niebieskie kółko na D-pad w prawo czy tam lewo. Lub normalnie tam start przez akcję. Tu jak rozpoczniemy tą akcję, to tylko wyskakujemy z tego samolotu, otwieramy spadochron i przez telefon ją opuszczamy. Skaczę, otwieram spadochron, wyciągam telefon i opuszczam akcję. Teraz potrzebujemy albo jakiegoś samolotu, albo opresora, żeby wzbić się w powietrze i też z niego wyskoczyć. I tak jak to się robi z przenoszeniem torby, że otwieramy spadochron, lądujemy i jak nasza postać wyląduje, podniesie prawą rękę, to zakładamy ten inny strój, na który chcemy przenieść. Na razie tutaj nie ma torby, ale to trzeba zrobić. A najlepiej to od razu udać się w miejsce próby czasowej i tam zeskoczyć z tego opresorka, czy tam buzzarda, czy obojętnie jakiego samolotu. Otwieramy spadochron, otwieramy menu interakcji, wybieramy obojętnie jaki strój tutaj i lądujemy. Jak nasza postać wyląduje, podniesie prawą rękę, żeby ściągnąć plecak. Klikam A, żeby potwierdzić zmianę stroju. I teraz powinienem w stylach spadochron mieć wybór włączony, wyłączony na szaro. Jest szaro, czyli udajemy się w miejsce próby czasowej i tam dajemy strzałkę w prawo, żeby rozpocząć tą próbę czasową. Wybieramy postać z fabuły i stamtąd z fabuły przechodzimy na tryb reżyserski.
Ja tu akurat mam wcześniej już zaznaczone, miałem stroje, bo sobie zamroziłem maskę świąteczną. Najlepiej użyć do tego jest pingwina, on nie znika w ogóle. <clears throat> A jeżeli wy nie macie jeszcze żadnego zaznaczonego stroju, no niestety musicie sobie nakopiować tych ptaków. Poszukać stroju z torbą, to już będzie w ogóle ciężko trafić z maską i torbą od razu. Także najlepiej jest ją sobie zamrozić, to zamrażanie cały czas działa. No a jak się maskę zamrozi, to już szukanie stroi jest o wiele łatwiejsze i wtedy można sobie nawet 10 stroi zaznaczyć. I pojedynczo, tak jak ja tu robię z tym zabijaniem ptakiem się, pojedynczo każdy strój można sobie przenieść na online i zapisać. Także jest to metoda no naprawdę dobra, bo mrozimy i kopiujemy ptaki i mrozimy maskę tylko raz. Zaznaczamy 10 stroi, później pojedynczo każdy sobie przenosimy. Także ja uważam, że warto to zrobić, jak ktoś chce modowane jakieś stroje. Jeżeli ktoś ma tak jak ja już zaznaczone jakieś tam stroje, już nie chodzi tu teraz o torbę, tylko o konkretnie jakiś strój. Wybiera tylko ptaka. Ptakiem musi na otwartym menu interakcji opuścić tryb reżyserski tuż przed tym, jak zderzy się ptak z samochodem. Pokażę, jak to ma wyglądać, ale bez menu interakcji. Udajemy się najlepiej w jakąś bardziej ruchliwą drogę.
I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah,
Ptakiem startujemy. No, tu nie otwieram nawet interakcji, tylko mówię, o co chodzi. Na otwartym interakcji zaznaczony opuść tryb reżyserski, celuję w samochód i tuż przed nim klikam, że chcę opuścić ten tryb reżyserski. Tu powinien mieć czarny ekran, to go potwierdzam i powinno mieć zgodno. Litera pokazuje, jak to ma wyglądać. Startuję ptakiem, wbijam się w powietrze, otwieram menu interakcji, zaznaczam opuść tryb reżyserski, celuję w jakąś ciężarówkę i tuż przed nią klikam opuść tryb reżyserski.
Tutaj chwilę należy poczekać, chyba że jesteśmy pewni, że dosłownie tuż przed nią udało nam się potwierdzić ten komunikat. No to na chwilę jak czekaliśmy, potwierdzamy komunikat, musimy mieć tą animację zgonu. Teraz na czarnym tle za chwilę będzie możliwość włączenia interakcji, to ją włączamy, dajemy raz krzyżykiem do góry i potwierdzamy, że chcemy wrócić do trybu reżyserskiego. Teraz nie pozostaje nam nic więcej jak wybrać ten strój, który chcemy sobie zapisać. No ja tu robię na torbie. Wybieram ten strój, przechodzę nim do trybu reżyserskiego z tej przyczepy na ten tryb. Tam kręcę się chwilkę, stamtąd na fabułę, z fabuły na sesję dla zaproszonych i zauważyłem, że znowu wróciło powiadomienie o jakimś błędzie. To tego komunikatu nie wolno nam potwierdzać. Kiedyś to było, później przestał ten błąd wyskakiwać i teraz widzę, znowu jest. Wbijam na sesję dla zaproszonych i będę od razu po odrodzeniu się miał komunikat, że wystąpił jakiś błąd. Wróć do GTA 5. Tego nie potwierdzamy, właśnie tego komunikatu, tylko dołączamy do jakiegoś znajomego, który gra w GTA Online. Klikam dołącz do gry. Tu nic nie potwierdzamy, mamy pozyskiwanie i dopiero teraz możemy potwierdzić komunikat. Gdy się odrodzimy, żeby zapisać sobie teraz ten strój z torbą, musimy udać się tam na plażę do tych masek i tam też na spadochronie wylądować. Tu w sumie to wyrżnąć w te stoiska tam z maskami i spamować krzyżyk w prawo i lewym analogiem do góry, żeby się tam kierować w stronę tych masek. Zależy kto jak wyląduje. Moja tu pierwsza próba była nieudana, za drugą już mi wyszło.
Żeby zeskoczyć z opresora, bo nie wiem, co tam używać czy będziecie do tego, no to trzymając gaz trzeba z niego zeskakiwać, bo jeżeli byśmy stali w miejscu, chcieli zeskoczyć, to on nam po prostu będzie lądował, a nie wyskoczymy. Otwieramy spadochron, kierujemy się w te stoiska z tymi maskami i tam jak wylądujemy, spamujemy krzyżyk w prawo i najlepiej jeszcze tym analogiem tam kierować się w stronę tych masek. Zależy kto jak wyląduje. No mówię, tu moja pierwsza próba była nieudana, za drugą już wyszło elegancko. Wylądowałem, moja postać wstaje, ale tu nie trzymałem właśnie tego lewego analogu w stronę tych stoisk i wyszła dupka. Tego jeszcze raz, no nie mogę dać krzyżyka w prawo, muszę to powtórzyć. Co jest najlepsze w tym stroju, jeżeli mamy tą torbę, można normalnie sobie zmieniać wszystkie stroje, nie trzeba się zabijać, tak jak to jest w przypadku, gdy ją zdobędziemy tam z jakiejś misji, czy napadu, czy jakoś inaczej. Zapisując ją tutaj z trybu reżyserskiego można normalnie zmieniać stroje. No, nie da się w sklepie dać tych krzyżyków w prawo, żeby coś zmienić, ale można zmienić przynajmniej sobie strój. Nie trzeba się tam, mówię, zabijać. Zeskakuję, otwieram spadochron, lecę do masek. Tym razem mi się uda, bo i lewy analog będę kierował w stoiska i od razu spamował strzałkę w prawo. Pyk, strzałka w prawo, teraz klikam X, edytuj stroje i zapisuję sobie ten strój. Odchodzę od stoiska, mogę przez interakcję go założyć, torba mi się pojawia. Mogę zmieniać każdy jeden inny strój. Elo.